Dziękuję, że ponownie wracacie Państwo do naszych rozmów w ramach magazynu CIRE Cafe. Przypomnę tylko, że my bardzo regularnie w CIRE Cafe rozmawiamy o trwającej w Polsce transformacji energetycznej, rozpytujemy uczestników rynku o bardzo różne oceny tej transformacji, ale również o perspektywy tego, co w najbliższych latach w ramach tej transformacyjnej dekady jeszcze w Polsce się wydarzy. I wątki tej transformacji będą również w dzisiejszej rozmowie w CIRE Cafe. Goszczę bowiem Annę Kornecką, dyrektor Instytutu Stowarzyszenie Program Czysta Polska. Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Impulsem do naszego spotkania jest premiera ważnego dokumentu zatytułowanego Dekalog Polskiej Transformacji Energetycznej, nazywanego przez Państwa Instytut takim drogowskazem do bezpieczeństwa energetycznego Polski. Zacznijmy w takim razie od genezy. Dlaczego powstał ten dokument?
Rzeczywiście jesteśmy w takiej specyficznym momencie zarówno historycznym, jak i ekonomicznym, czyli z jednej strony mamy wojnę w Ukrainie, z drugiej strony mamy bardzo skomplikowaną sytuację na rynku energetycznym, jeśli chodzi o zapotrzebowanie i zaopatrzenie w surowce. Do tego ceny energii na przestrzeni ostatnich, można powiedzieć już pół roku, bardzo dynamicznie szybują w górę i chcieliśmy, dostrzegając potrzebę zdefiniowania nowej polityki energetycznej państwa na kolejne lata, na dekady, pokazać pewne kierunki zmian, które naszym zdaniem, zdaniem ekspertów, którzy nad tym dokumentem pracowali, są dzisiaj konieczne do podjęcia. I teraz oczywiście mamy zapowiedź rządu, szczęśliwie, że tak się stało, aktualizacji polityki energetycznej państwa do 2040 roku. Natomiast ten nasz dokument jakby jeszcze wyprzedzał tę rzeczywistość, czyli myśmy zaczęli nad nim pracować jeszcze zanim taka aktualizacja została zapowiedziana. Natomiast jest to o tyle dalej aktualne, że nad tą aktualizacją ktoś będzie teraz pracował, a my wskazujemy konkretne rozwiązania, konkretne kierunki, które powinny być wzięte pod uwagę, powinny być rozwijane. I uwaga, dlaczego dekalog? Dlatego, że wszystkie razem jednocześnie. Nie tak, że jedno z nich, nie wybieramy sobie rozwiązań, które nam pasują, a te, które nam nie pasują, zostawiamy na później albo mówimy, że nie będziemy ich rozwijać w ogóle. To się samo nie wydarzy, to się nie da tego efektu, o którym mówimy. Efekt da tylko i wyłącznie rozwijanie tych 10 obszarów, o których w dekalogu, dlatego że zidentyfikowane tam jest 10 obszarów rozwoju kierunku transformacji energetycznej Polski. Jeśli będą one rozwijane jednocześnie naraz, to doprowadzą do takiej, można powiedzieć, sytuacji, w której ekonomicznie, konkurencyjnie, rozwojowo nasza gospodarka będzie wciąż atrakcyjna albo atrakcyjniejsza od innych gospodarek europejskich właśnie ze względu na też jej rozmiar, jej rynek pracy u nas w Polsce, no i właśnie ten proces transformacji, który sam w istocie swojej jest dosyć taki ciekawy i stymulujący do rozwoju.
To ja zapytam, wchodząc na chwilkę tylko, proszę wybaczyć mi w taki język korporacyjny. Rozumiem, że spośród różnych rozwiązań, różnych rekomendacji Państwo wybrali te, które są must do now, tak, i one mają teraz ten swój prime time i ich realizacja przyspieszy transformację, co nie oznacza, że inne rozwiązania zostały całkowicie wygumkowane, tylko po prostu uznali Państwo, że taka jest hierarchia tego, co rekomendujecie w tym dokumencie.
Tak, myślę, że oczywiście, że po publikacji dekalogu od razu pojawiły się głosy, że coś jeszcze można było dodać, że moglibyśmy mnożyć. To się nie wyklucza, to znaczy oczywiście, że zawsze mogą znaleźć się kolejne rozwiązania, które będą również zmierzały w kierunku transformacji energetycznej. To jest 10 rozwiązań, co do których wszyscy eksperci pracujący nad raportem, ale także wszyscy odbiorcy, z którymi rozmawiamy, dyskutujemy na temat tego raportu, są zgodni, że tak, ten kierunek powinniśmy na pewno rozwiązywać. Więc znaleźliśmy takie punkty, co do których bardzo duża ilość osób jest zgodna, że w tym kierunku powinna rozwijać się polska gospodarka, polski przemysł, polska energetyka. To nie jest do końca takie łatwe. Nad raportem pracowali eksperci, którzy na co dzień bardzo często w takich szczegółowych rozwiązaniach bardzo się między sobą różnią. Mają różne pomysły, różne rozwiązania dla tych samych kwestii, ale tutaj znaleźli jakby płaszczyznę do porozumienia, jakby uzgodnili też jakiś wspólny punkt widzenia, czyli jakąś bazę. Natomiast oczywiście możemy tę bazę rozbudowywać, ten dekalog mógłby być dużo bardziej obszerny, ale chcielibyśmy też, żeby on miał taką formę dosyć zwartą, po to, żeby był w miarę czytelny i prosty w przekazie, żeby to nie było kolejne eksperckie opracowanie wielotomowe z bardzo skomplikowanymi danymi, tylko żebyśmy mogli z tym dokumentem trafić do decydentów, do liderów opinii, do osób, które w tym kraju w jakiś wpływ wywierają na politykę energetyczną naszego państwa i pokazać, że jakby tu są rozwiązania, większość z nich dostępna tu i teraz, albo nawet krótkoterminowo, będąca jakimś celem do osiągnięcia w krótkim czasie.
Takie tak zwane nisko wiszące owoce, które po prostu należy po nie sięgnąć. Oczywiście nie zapominając o tym, że te ambitne cele, długoterminowe cele strategiczne powinny być właśnie równocześnie realizowane.
Dekalog Polskiej Transformacji Energetycznej, proszę Państwa, jest już w domenie publicznej. Zapraszamy, żeby pochylić się nad tym dokumentem. Ostatnie pytanie, chyba najistotniejsze. Na co teraz Państwo liczycie? Dokument powstał i co dalej?
Liczymy oczywiście na to, że będzie oczywiście czytany, ktoś się z nim zapozna, będzie w jakiś sposób omawiany bądź krytykowany. Mam na myśli tą konstruktywną, pozytywną krytykę, czyli właśnie dyskusję wokół tych tematów, ale też szczerze mówiąc chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, że podejmowanie tych działań, które tam wskazaliśmy, jest po prostu działaniem dla dobra ogólnego. Tam są takie dziedziny jak budowa zielonej gospodarki, jak budowa nowoczesnych technologii, inwestycje w nowoczesne technologie, czy na przykład jeden z najważniejszych rozdziałów moim zdaniem edukacja, czyli działania, które trzeba podjąć w tej sferze. I to wszystko jest jakby wpisane w ogólne trendy, to znaczy Unia Europejska, Europa postanowiła do 2050 roku być neutralna klimatycznie, mimo toczącej się za naszymi granicami wojny i trudności z dostępem do pewnych surowców, które miały być na przykład paliwem przejściowym, jak co dotknęło gaz, to jednak te cele się nie zmieniają i my się musimy w te trendy wpasować. Mamy ku temu ogromny potencjał, potencjał też kapitał ludzki, to znaczy ludzi o świetnych kompetencjach, firmy, które chcą się transformować, chcą być zeroemisyjne i ludzi, którzy pokazali między innymi przy pomocy prosumenckiego ruchu, czyli montując fotowoltaikę na swoich dachach, że mają taki zmysł i smykałkę do tego, żeby w tej transformacji, na tej transformacji ekonomicznie też nie stracić, a jednocześnie dbać o czyste powietrze i zdrowie, życie nasze i naszych dzieci.
Patrzę sobie na drugim ekranie na Państwa dekalog i szukam między wierszami odpowiedzi na pytanie, które wydaje mi się może być intrygujące dla słuchaczy naszej rozmowy i widzów CIRE Cafe. Kto Pani zdaniem powinien odważniej wchodzić w rolę lidera tej transformacji w Polsce? Bo mówimy o liderach opinii, wiemy, jaka jest ich rola, ale ci faktyczni liderzy to Państwa zdaniem kto?
Oczywiście jak myślimy o transformacji energetycznej, to wydaje nam się, że to jest jakiś taki proces sterowany z góry, że to rządzący prowadzą transformację, prowadzą reformy. Tak być może powinno być i w tym przypadku, ale tutaj właśnie takim ogniwem, które może jakby dać bardzo pozytywny impuls do tej transformacji, są samorządy. Mamy całą taką część poświęconą niezależności energetycznej samorządów i tego, co mogą społeczności lokalne w energetyce dzisiaj zdziałać, bo my nie mamy wątpliwości co do tego, że przyszłość systemu energetycznego to system rozproszony. System rozproszony to system wielu źródeł, właśnie nie takich konwencjonalnych, wielkich elektrowni, ale system wielu źródeł, które będą właśnie lokalnie jakby wypełniać lokalne zapotrzebowania, ale jednocześnie będzie to lokalne zapotrzebowanie konsumowane właśnie w tym systemie rozproszonym na miejscu, tam gdzie ta energia będzie wytwarzana. Na to zwracamy dużą uwagę przy rozbudowie właśnie infrastruktury OZE. Więc tutaj ogromne zadanie właśnie dla energetyki obywatelskiej, my ją tak nazywamy, czyli energetyki rozproszonej, żeby tą transformację być może bardzo mocno przyspieszyć, zaktywizować i zrealizować trochę też oddolnie, czyli to, co budujemy od 30 lat, to społeczeństwo obywatelskie, my je budujemy właśnie między innymi po to, żeby wszystkie procesy transformacji nie były nam narzucane z góry, żeby wszystko, co się dzieje wokół nas, nie było tylko i wyłącznie jakimiś planami, strategiami państwowymi, tylko żebyśmy właśnie oddolnie, przy pomocy tego samorządu, najpierw go wybierając, a później realizując różne zadania, byli w stanie też aktywnie w tym uczestniczyć.
Mamy teraz takie bardzo nośne hasła. Jedno z nich się pojawiło w Pani wypowiedzi, ta energetyka rozproszona, energetyka obywatelska. Mówi się coraz odważniej o tak zwanej demokracji energetycznej. Załóżmy hiperoptymistyczny scenariusz, że wszystko nam się uda, bo cały rynek ma na to wielką ochotę i ta gospodarka polska się zazieleni. To za dekadę, gdzie jesteśmy Pani zdaniem, jeżeli wszystko pójdzie po myśli tego, co też jest w Państwa dokumencie?
To jest bardzo ciekawe pytanie, taki scenariusz jakby tego, w jaki sposób ten kraj będzie wyglądał. On oczywiście zawsze posiada ten scenariusz B, czyli właśnie co się wydarzy, jeśli nic się nie zmieni. Natomiast gdyby oczywiście wziąć pod uwagę te nasze sugestie, które zresztą nie są tylko nasze, bo to jest głos wielu środowisk, który dzisiaj gdzieś tam dalej nie jest dobrze słyszany, a powinien być, to jesteśmy w stanie w 2030 roku, bo mówimy teraz o celach krótkoterminowych, czyli powiedzmy w 2030 roku tego jakiegoś wielkiego skoku w energetyce jądrowej nie będzie. Może będziemy mieli w budowie jakąś elektrownię, może pojawią się małe reaktory, ale tak zostawiając to na boku, myślę, że jesteśmy w stanie przede wszystkim mieć dużą generację ze źródeł wiatrowych. Bałtyk, nasze morze, Ma rewelacyjne warunki dla rozwoju energetyki wiatrowej na morzu, a żal, że do tej pory nie korzystaliśmy z tego potencjału. Jesteśmy co najmniej kilka lat zapóźnieni w naszych inwestycjach, ale mam nadzieję, że w tym 2029 roku już te elektrownie będziemy mogli podziwiać, będziemy mogli pracować jakby na energii wytworzonej w ten sposób. Druga rzecz to jest oczywiście energetyka wiatrowa na lądzie, ogromny potencjał naszego kraju w tym zakresie. To wszystko musi być połączone z takimi działaniami, które nazwaliśmy w dekalogu elektryfikacją gospodarki. My będziemy zużywać coraz więcej energii, ale będziemy też tej energii coraz więcej produkować. Już dzisiaj mamy ponad milion instalacji prosumenckich, które pracują, generują prąd, ale Polacy wciąż jeszcze nie korzystają z tej energii, którą wytwarzają, czyli palą na przykład w piecach paliwami innymi niż korzystanie ze źródeł zasilanych energią elektryczną. Tankują swoje auta na stacjach wciąż paliwem innym niż energia elektryczna i tu jest duża szansa na to, żebyśmy przeszli na tą jasną stronę mocy, zaczęli korzystać z tej energii, która będzie coraz bardziej zazieleniona, a jednocześnie wszystkie te branże, które dzisiaj borykają się z brakiem perspektyw, z brakiem możliwości rozwoju, w energetyce właśnie tej obywatelskiej, rozproszonej, są w stanie lokalnie znaleźć dla siebie zatrudnienie i też jakby społeczeństwo jest w stanie rozwijać się wokół tego tematu. To jest bardzo ciekawe, że energetyka z takich niszowych, jakby ograniczonych terytorialnie też obszarów, czyli tak jak mamy Śląsk, wydobycie węgla kamiennego, mamy monokultury gospodarcze tam, gdzie wydobywamy węgiel brunatny na przykład w Wielkopolsce Wschodniej, my tą energetykę rozproszoną jesteśmy w stanie budować praktycznie wszędzie, w każdej gminie. To nie muszą być koniecznie wiatraki, to nie musi być koniecznie fotowoltaika, to mogą być biogazownie, rozwiązania biomasowe. Naprawdę tam, gdzie jest rolnictwo, tam pewnie lepiej będzie zaopatrywać się w ten sposób w energię elektryczną, wytwarzać ją. Mamy do czynienia, obserwujemy ogromny skok technologiczny. Trudno jest tak naprawdę nawet przewidzieć, co się wydarzy za 10 lat, ale wiemy na pewno, że obserwujemy niesłychany proces rozwojowy i fajnie by było, gdybyśmy właśnie weszli w ten proces jako partner, jako współtwórca technologii, wytwórca pewnych dóbr i aktywny uczestnik transformacji energetycznej, bo ona nie dzieje się tylko w naszym kraju, ona dzieje się na całym świecie i my no, nie, dobrze, niedobrze, nie jesteśmy samotną wyspą, powinniśmy wykorzystać wszystkie nasze możliwości, a szanse związane z rozwojem nowoczesnych technologii w energetyce są ogromne, dlatego że oparte są o źródła odnawialne, czyli też z drugiej strony w naszym przypadku też łatwo dostępne, co odróżnia nas w tej sytuacji od dotychczasowych złóż kopalnych, bo ani ropy, ani gazu niestety w naszym kraju no, nie było w takiej ilości, żebyśmy mogli myśleć o bezpieczeństwie energetycznym.
Pani dyrektor, widzę, że na naszą rozmowę trafiły na YouTubie osoby spoza sektora energetycznego i zadają sobie pytanie, przysłuchując się Pani wypowiedzi, o to, od czego ja mogę zacząć, co ja mogę zrobić z perspektywy takiego swojego gospodarstwa domowego. To szukam teraz puenty naszego spotkania. Pewnie większa świadomość, czyli edukacja i trochę więcej odpowiedzialności już na tym etapie, na tym wczesnym etapie tej transformacji. I tak chciałbym zakończyć ostatnim pytaniem. Jaką taką użytkową wiedzę możemy znaleźć w dekalogu Polskiej Transformacji Energetycznej? Pytam w imieniu osób, które nie żyją energetyką, mają swoje życie, swoje codzienne sprawy, ale skoro podkreślamy, że edukacja jest ważna, to czego można się z tego dokumentu nauczyć?
Przede wszystkim tego, czym jest transformacja energetyczna. Bardzo często spotykam się z takim pytaniem, że przeciętny Polak w ogóle nie wie, o czym jest mowa. To znaczy transformacji się nie widzi, tego się nie obserwuje z dnia na dzień. To jest proces, który trwa latami, potem po fakcie często mówimy, że doszło do transformacji naszego systemu. To my wiemy, my, którzy się tym zajmujemy, że to się dzieje w tym momencie, że trzeba w tym wziąć aktywny udział, ale przeciętny obywatel tego nie widzi, ale może widzieć i obserwować różne przejawy tego procesu transformacji, chociażby to, że właśnie sam nagle z konsumenta energii elektrycznej może stać się jej producentem. Prawo się zmienia, dzisiaj ustawa o odnawialnych źródłach energii otwiera rynek prosumencki też na mieszkańców budynków wielorodzinnych, czyli przede wszystkim z tego dokumentu możemy się dowiedzieć o tym, czym jest transformacja energetyczna, gdzie szukać tych rozwiązań, jak widzieć te rozwiązania, jak się odnaleźć w tej rzeczywistości. No i oczywiście jak samemu też wziąć w tym aktywny udział, bo jeśli właśnie będziemy na tyle świadomi, że będziemy też szukać takich rozwiązań, co my możemy z perspektywy zwykłego obywatela tego kraju zrobić dla transformacji energetycznej, to naprawdę w rękach ludzi jest zarówno ruch prosumencki, termomodernizacja, czyli to, że będziemy nie tylko mieć cieplej trochę w domu, ale będziemy zużywać mniej energii, będziemy po prostu mniej płacić za rachunek za prąd. Możemy zastanowić się nad autem elektrycznym, jeżeli dużo jeździmy po mieście. Auto elektryczne dodatkowo, jak ktoś ma fotowoltaikę, jest świetnym magazynem energii. To jest taki najprostszy magazyn energii, czyli właśnie wykorzystanie tej energii elektrycznej, na którą pracujemy i którą sobie zamontowaliśmy. To jest oczywiście wiele takich czynności ekologicznych, o których powinniśmy oczywiście zawsze pamiętać, związanych z zużywaniem mniejszej ilości dóbr czy redukowaniem ilości odpadów, które mamy, bo rzeczywiście mamy do czynienia z taką sytuacją, w której jesteśmy w przełomowym momencie i tego wszystkiego zrobiło się za dużo. To się zrobiło za bardzo kosztowne i zbyt duży rachunek wystawiamy też naszej planecie, ale okazuje się, że bardzo wiele rzeczy zależy właśnie od nas samych, od tych lokalnych społeczności, od tego, co robimy prywatnie. I czasem nawet jeżeli widzimy, że te działania odgórne nie są podejmowane we właściwym tempie, to dzisiaj ten pojedynczy obywatel też przez social media, przez komunikacyjne różnego rodzaju narzędzia jest w stanie jakby osiągnąć dużo większą zmianę w rzeczywistości niż to było dotychczas.
Ważne słowa, proszę Państwa. Wpisujemy w Google w takim razie Dekalog Polskiej Transformacji Energetycznej. Proszę odnaleźć i pobrać oraz przeanalizować zapisy tego dokumentu, o którym rozmawiałem z Anną Kornecką, dyrektor Instytutu Stowarzyszenie Program Czysta Polska. Serdecznie Pani dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.